Kupujemy dziewięćdziesiąt sześć Apache, a raczej Amerykanie wyrazili zgodę na zakup przez nas dziewięćdziesięciu sześciu maszyn wraz z dosyć bogatym pakietem i wyposażenia, i uzbrojenia, i takim pakietem logistycznym, wdrożeniowym. Oczywiście maksymalna cena, jaka ma być zapłacona przez nas za te dziewięćdziesiąt sześć Apache z tą całą resztą, z tym całym zestawem, to dwanaście miliardów dolarów netto. Ale oczywiście tu jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Pamiętajmy, że ta maksymalna kwota to jest kwota nieprzekraczalna. W przypadku właściwie wszystkich tych zakupów w Stanach Zjednoczonych ona jest zdecydowanie niższa, ale oczywiście musi być taka, jaka jest, żeby kiedy coś wyskoczy, nie okazało się, żeby było jeszcze drożej, że od nowa ta zgoda musiałaby być wyrażona przez odpowiednie amerykańskie organy. I tutaj bardzo ważna kwestia, zanim dojdziemy do tego zakupu. Tutaj pamiętajmy, że bardzo często mamy zakupy, które są z niższą ceną, ale na przykład zawierają jedynie cenę samego śmigłowca, samolotu, czołgu. Bez szkolenia, bez wszystkich kosztów wdrożeniowych, bez uzbrojenia, bez części, bez zapasowych silników, bez, y, trenażerów, symulatorów, a tutaj ta cena jest cała. Oczywiście niestety nadal się spotykamy z tym i pewnie będziemy się jeszcze długo spotykać z tym, że będą podawane ceny kontraktów bez tego dodatkowego wyposażenia, żeby było niby taniej i tak te koszty należy ponieść i najczęściej wtedy jest drożej, kiedy nie kupujemy w pakiecie, ale oczywiście łatwiej przedstawić, że na przykład coś kupujemy za sześć miliardów niż za w tym przypadku maksymalnie dwanaście miliardów. Ale co w ogóle mamy zamiar kupić, a raczej na co wyrazili zgodę Amerykanie w wyniku naszego takiego listu intencyjnego. Oczywiście dziewięćdziesiąt sześć śmigłowców A H sześćdziesiąt cztery E Guardian, czyli tych najnowszych Apache, najnowszych, najnowszych, dwieście dziesięć silników, czyli kupujemy też silniki zapasowe. No w końcu ktoś się obudził, ale myślę, że ten pakiet był też konsultowany z stroną amerykańską. trzydzieści siedem radarów Longbow. Radary Longbow to te takie radary wystające powyżej wirniki i one mają bardzo duże możliwości. Tutaj musimy pamiętać, że początkowo mówiliśmy, że wszystkie nasze Apache będą z tymi Longbowami, ale tak nie będzie. Tutaj jest trzydzieści sześć radarów Longbow, które zostaną zamontowane i jeden zapasowy jakby coś. Pamiętajmy, że nawet Amerykanie nie mają nawet połowy Apache w wersji Longbow z tym dodatkowym radarem. Oni mają co trzeciego, czwartego Apache'a właśnie z tym radarem.
I to jest oczywiście coś normalnego, że jeden śmigłowiec ma większe możliwości, a dzięki temu, że one się pomiędzy sobą komunikują, przekazuje te informacje pozostałym. Dodatkowo w ramach tego pakietu jest czterysta sześćdziesiąt pocisków powietrze-ziemia A G M sto siedemdziesiąt dziewięć A, czyli następcy Hellfire'ów, chociaż Hellfire'ów też kupujemy tysiąc osiemset czterdzieści cztery sztuki, ponad siedem i pół tysiąca W G U pięćdziesiąt dziewięć oraz całą masę innych rzeczy. Tutaj bardzo ważnym kosztem, o którym, tak jak wspomniałem, bardzo często się zapomina, jest koszt szkolenia i wdrażania takich maszyn. Tutaj, kiedy na przykład mowa o zakupie samolotów, w mniejszym wypadku na przykład czołgów, ale to też jest drogie, podaje się koszt zakupu na przykład samych maszyn, który niekiedy jest jedną trzecią czy też połową całego pakietu, jaki należy kupić, żeby ten pojazd, ten śmigłowiec, ten samolot mógł być wprowadzony do użycia, żeby mógł sprawnie funkcjonować. To nie jest przeszkolenie tylko pilotów, operatorów tych śmigłowców, czy też drugich załóg, co też, o czym też trzeba pamiętać, że to nie jest jedna załoga na jeden śmigłowiec, trzeba mieć załogi w zapasie, ale to też chodzi o wyszkolenie operatorów tych naziemnych, których jest więcej, których szkolenie trwa przynajmniej tyle samo czasu i których szkolenie jest bardzo, bardzo trudne. Tu oczywiście będzie potrzeba wielu osób, nawet nie setek, tylko kilku tysięcy osób, które będą te Apache mieli obsługiwać. No tak się liczy, że minimum dwadzieścia osób na Apache. Czyli cena naprawdę robiąca wrażenie, ale musimy wiedzieć, że to nie tylko śmigłowce, ale też reszta. I uczulmy się na to przy przyszłych zakupach czegokolwiek, czy te ceny, które są podawane, to czy one dotyczą całego pakietu, czy one dotyczą szkolenia, wdrażania i uzbrojenia zapasowych silników, zapasowych części, czy tylko odnoszą się do samych maszyn i szkolenia wstępnego. Tak na przyszłość. Oczywiście możemy zadawać sobie bardzo wiele pytań. Pierwszym z nich jest to, czy tych śmigłowców potrzebujemy aż tak dużo. Pamiętajmy, że w programie Kruk zamierzaliśmy zakupić trzydzieści dwa śmigłowce. Do niedawna mieliśmy dwadzieścia osiem szturmowych śmigłowców Mi dwadzieścia cztery i chcieliśmy po prostu dwie eskadry, czyli trzydzieści dwie maszyny. Ale tutaj idziemy dalej, idziemy wyżej i oczywiście chcemy dużo, bardzo dużo śmigłowców, drogich w zakupie, drogich w utrzymaniu. Oczywiście Myślę, że ten zakup zostanie podzielony na mniejsze grupy i myślę, że niekoniecznie zostanie w pełni zrealizowany, ponieważ pojawi się wiele problemów. Jeśli chodzi o koszty, jeśli chodzi o cenę tego wszystkiego, to nie jest oczywiście największym, to nie jest to oczywiście największym problemem. Są inne problemy, o których za chwilę i oczywiście tym problemem, od razu powiem, nie będę przedłużał, są kadry. Odpowiednia liczba kadr. Ale pamiętajmy, że gdybyśmy nawet chcieli zastąpić wszystkie Mi dwadzieścia cztery, te, które kiedyś były, i zrobili na pełne eskadry, to już mamy trzydzieści dwa samoloty. Ale jeszcze jedna eskadra ma trafić do dywizji, która będzie na Abramsach. Ponieważ wiecie, Abrams świetnie współpracuje z Apachem. Tak jakby się nie dało zrobić tego samego w przypadku K dwa. No ale pozostawmy tą kwestię oddzielnie. I tutaj bardzo ważna sprawa. Jak do tej pory u nas nie było tak tego wszystkiego ułożonego, że na przykład te śmigłowce współpracują na przykład z tą piechotą, że one są w tych strukturach związanych z siłami lądowymi. Tak można powiedzieć mają Amerykanie. My nie jesteśmy Amerykanami, my nie mamy tyle pieniędzy i tyle doświadczenia, ale ta jedna eskadra ma trafić właśnie w to miejsce. Już mamy i tutaj już mamy w rezultacie czterdzieści osiem maszyn. I myślę, że domówi się jeszcze jedną dywizję i będziemy mieć łącznie około sześćdziesięciu czterech Apache plus może kiedyś te trzydzieści dwa. Ponieważ zakup jest, te dziewięćdziesiąt sześć sztuk to jest bardzo dużo i myślę, że to w tak perspektywie dziesięciu lat jest raczej nierealne. No ale może się mylę, nie znam wszystkich uwarunkowań. Ja tylko lubię zadawać dużo pytań. Oczywiście oznaczałoby to w moim mniemaniu, że kupimy sześćdziesiąt cztery Apache, a te trzydzieści dwie sztuki zostaną odłożone w czasie albo w ogóle nie zostaną zrealizowane. Nie wiemy do końca, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że to jest taki najbardziej pewny scenariusz. I tutaj bardzo ważna sprawa. Po pierwsze, przepraszam za hałas, nagrywam w samochodzie w warunkach polowych. No jakoś tak przeoczyłem tą wczorajszą informację o tych Apaczach, po prostu byłem zajęty. Jest materiał o Challengerze, nie wiem co wybierzecie, czy Challengera, jaki będzie Challenger trzy, czy też materiał właśnie o tym zakupie tych Apache. Ale kolejną bardzo ważną sprawą jest to, że to, że Amerykanie wyrazili zgodę, nie oznacza z automatu, że my musimy je kupić już teraz, jutro. Oczywiście, po pierwsze, nie te możliwości produkcyjne, po drugie, duża skala. dziewięćdziesiąt sześć maszyn to bardzo, bardzo dużo i myślę, że bylibyśmy drugim użytkownikiem na świecie, jeśli chodzi o Apache, gdybyśmy naprawdę kupili tych Apache dziewięćdziesiąt sześć. Kolejne pytanie.
Bardzo ważne pytanie to, czy Piorun zostanie docelowym następcą Stingera, ponieważ tutaj w ramach tego pakietu mamy zamiar kupić też Stingery. pięćset osiem pocisków powietrze-powietrze Stinger. Tutaj nie chodzi tylko o to, że te pioruny są nasze polskie, produkowane u nas i my mamy możliwości produkcji tych wszystkich przyrządów optoelektronicznych służących do wykrywania celów, co chyba nawet teraz Amerykanie tą możliwość stracili, ponieważ no, inwestowali w coś innego, ale chodzi o to, że ten koszt byłby oczywiście niższy, nawet wliczając w to integrację Apache'a z Piorunem, Piorunem, który jest właśnie opracowywany, żeby mógł działać z nośników lotniczych, ale chodzi też o to, że Piorun jest po prostu lepszy. On jest po prostu lepszym pepekiem i lepiej, żebyśmy mieli coś lepszego, niż żebyśmy mieli coś oczywiście o niższych zdolnościach. Kolejną kwestią jest, czy Brimstone, czyli te rakiety, które będziemy współprodukować, oczywiście nikt nam nie da pełnej produkcji, pełnych praw do produkcji Brimstone'ów w Polsce, ale jednak w dużej części one będą produkowane u nas i pozyskujemy je do tak szerokiego grona, można powiedzieć, urządzeń przeciwpancernych, że fajnie, gdybyśmy te Brimstone'y z Apaczami, naszymi przyszłymi Apaczami połączyli oraz, co bardzo ważne, te Brimstone'y mają nieporównywalnie lepsze możliwości niż Hellfire'y. Tu jest niebo. Czyli mamy pytanie, czy to wszystko będzie zrobione z pewnymi elementami, które będą nam się przydawały, będą dla nas opłacalne i które powinniśmy wdrożyć, czy po prostu kupimy wszystko z półki i tak jak nam oferują Amerykanie. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Już są informacje o tym, że osiem sztuk Apache przyleci do nas i myślę, że będą to Apache użytkowane tak samo jak te dwadzieścia osiem Abramsów, które zostały nam dostarczone rok temu i które służą teraz oczywiście w Akademii Abrams, na których szkolą się polscy czołgiści. Takie coś oznaczałoby, że oczywiście te Apache umożliwiłyby nie tylko wyćwiczyć te załogi przed dotarciem tych naszych docelowych Apache, ale też całą obsługę naziemną. Tak, żeby te Apache, które do nas dotrą, mogły być bardzo szybko wdrożone, ponieważ to wdrażanie trwa bardzo długo. Tutaj pochylmy się nad tymi kadrami. Śmigłowce, tak jak samoloty, tak jak i współczesne czołgi, no, czołgi jednak są troszkę mniej skomplikowane, to bardzo skomplikowane maszyny potrzebujące naprawdę odpowiedniej opieki, obsługi i ciężko będzie znaleźć te setki Około dwóch tysięcy ludzi, tak myślę, przynajmniej takie mam informacje, że około tylu będzie potrzebnych, żeby te wszystkie Apache obsługiwać. Trzeba ich wyszkolić, trzeba przyszykować bazy, trzeba zrobić bardzo, bardzo dużo, żeby te Apache mogły się sprawdzać, żeby były realnym wsparciem dla naszych sił. Tu nie chodzi o to, żebyśmy zastąpili tylko nasze Mi dwadzieścia cztery. One i tak nie miały odpowiednich rakiet i ich zdolności były mocno ograniczone. Tu o to chodzi, żeby te Apache były potężną, potężnym wsparciem dla naszej obronności. I oczywiście tutaj możemy się zastanawiać, czy śmigłowce szturmowe jeszcze mają sens życia, czy mają sens. Oczywiście, że tak. Co pokazało Zaporoże i to, że tam odpowiednio użyte śmigłowce szturmowe są bardzo niebezpieczne. I mówimy tutaj o śmigłowcach szturmowych o ograniczonych możliwościach względem Apache, względem tego, że na przykład Apache są w stanie mocno skutecznie współpracować z bezzałogowcami i tak na tej liście są urządzenia, które mają tą współpracę umożliwiać, tak żeby nasze Apache mogły działać z bezzałogowcami, chociaż nawet na razie nie wiemy, z jakimi bezzałogowcami miałyby współpracować. Więc przed nami wiele ciężkich lat, jeśli chodzi o ich wdrożenie, o to, żeby były takie jak trzeba, a sama zgoda, samo zakupienie tych maszyn to dopiero początek. Miejmy nadzieję, że do tematu ktoś podszedł bardzo mądrze i wtedy te rezultaty mogłyby być bardzo dobre. I jeszcze raz podkreślę, wątpię, żebyśmy kupili tyle maszyn, chociaż może się mylę, no zamawiamy takie ilości sprzętu, że to jest coś niewiarygodnego, ale tutaj myślę, że te kadry, po prostu czynnik ludzki może zawieść. Ponieważ jeśli chodzi o pieniądze, to Amerykanie nam je pożyczą. Jeszcze na tym dobrze zarobią, co jest oczywiście czymś normalnym. Zarobią i na serwisie, i na pożyczce, i na samych maszynach, i na wyposażeniu. Więc pieniądze się znajdą. Gorzej z ludźmi. Ale musimy pamiętać, że może się uda. Tak to powiedzmy, ponieważ każde wsparcie naszej obronności, wsparcie naszego bezpieczeństwa jest bardzo ważne. I chociaż wiele osób mówi, że są rzeczy ważniejsze do zakupu, to oczywiście są rzeczy ważniejsze, ale jak się przez trzydzieści lat nic nie kupywało albo kupywało, tak jak to mówią specjaliści, wyspowo, to teraz musimy kupić wszystko naraz. W tym śmigłowce szturmowe, śmigłowce, które naprawdę potrafią być bardzo, bardzo skuteczne i nie bezzałogowce nie oznaczają śmierci śmigłowców szturmowych, tylko wręcz odwrotnie. To właśnie bezzałogowce umożliwią tym śmigłowcom lepsze działanie. Współpraca z nimi, możliwość współpracy z amunicją krążącą, to wszystko spowoduje, że śmigłowce będą jeszcze skuteczniejsze i jeszcze nie Czyli mamy zgodę, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, zobaczymy, na ile sztuk się zdecydujemy. O dziewięćdziesięciu sześciu na pewno będą dyskusje, że na pewno tyle kupimy. Czy będziemy je w ogóle spinać z naszymi piorunami, czy też prawie naszymi Brimstone'ami, jak to wdrożenie będzie wyglądało i kiedy rozpoczną się dostawy. Zobaczymy i na pewno o tym będę więcej mówił. Więc mamy decyzję, na którą czekaliśmy. Teraz zobaczymy, co zrobimy my, a raczej co zrobi nasza władza, ludzie decyzyjni i jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o stronę amerykańską. Więc na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.